Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, święty Piotr, pisząc swój list do wiernych, zawarł takie słowa: abyście umieli zdać sprawę z nadziei, która jest w was. Oznacza to też zaproszenie do tego, byśmy umieli się dzielić swoją wiarą, w jaki sposób ją uzasadniać. Dlatego jesteśmy w stanie przekonać kogoś, że potrzebna jest spowiedź, jak mówiłem wcześniej, żeby wietrzyć swoje wnętrze, żeby zrzucić z ciebie ciężar z własnych grzechów i uwierzyć w zmartwychwstanie, że można zaczynać od nowa, bo Jezus mi taką daje szansę. Można uzasadniać modlitwę, potrzebę skupienia, refleksji nad sobą, nad swoim życiem, poustawiania sobie tego, co ważne i pilne, aby lepiej funkcjonować. <clears throat> Ale jak uzasadnić właśnie to, że my ludzie w XXI wieku klękamy przed białą hostią? Tu w istocie jest to, co kapłan wypowiada po przeistoczeniu. Oto wielka tajemnica wiary. Jezus bowiem właśnie w ten sposób, wchodząc w ludzką historię, uniża się, najpierw stając się cieślą z Nazaretu, małym dzieckiem, które rośnie i pracuje w warsztacie swego Ojca, a potem po swoim zmartwychwstaniu przychodzi do nas w postaci chleba. Jak pokorny jest Bóg, jak gotów służyć nam, być do naszej dyspozycji. Ta wielka tajemnica wiary jest dla nas jakimś sprawdzianem, tak jak była już dla uczniów, którzy słuchali bezpośrednio słów Jezusa, gdy rozmnożył chleb na pustkowiu i ludzie delektowali się rozmnożonym pokarmem, On zaczął mówić w tej mowie eucharystycznej, że nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale prawdziwy chleb z nieba da wam Ojciec, a jest nim moje ciało na życie świata. <clears throat> I wtedy, kiedy uczniowie dziwili się, jak On może dać nam swoje ciało na pożywienie, Jezus nie tłumaczył, nie usprawiedliwiał się, mówiąc, to tylko tak na niby, albo to taka przenośnia czy symbol. Wprost zadał uczniom radykalne pytanie: czy i wy chcecie odejść?
To jest sprawdzian naszej wiary. Czy wierzę, że Bóg mówi prawdę? Ten, który za nią umarł, który oddał życie, aby poświadczyć prawdziwość swoich słów, mówi nam dzisiaj: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja nowego i wiecznego przymierza. I te słowa w jakiś sposób sprawdzają także nas, naszą postawę. Bo jeśli ktoś mówi, jestem wierzący, a nie praktykujący, to w istocie chodzi o to, że mówi, że wierzy, ale nie chodzi do kościoła, nie spotyka się z Chrystusem, bo w istocie nie przyjmuje za prawdziwe słów Jezusa, który mówi: ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. A Jezus mówi nam także i te słowa: kto nie spożywa ciała mego i nie pije krwi mojej, nie ma w sobie życia wiecznego. Ten Jezus, który dzisiaj nam wyznaje w tej Ewangelii, że ja sam z siebie nic uczynić nie mogę, zarazem zwraca się do uczniów: beze mnie nic uczynić nie możecie. Bo ten sposób, pokorny sposób obecności Boga wśród nas nie jest tylko jakąś manifestacją, nie jest tylko jakąś okazją do pokazania się. Jest po prostu obecnością, która nas krzepi. Jest obecnością, która nas karmi, która nas zarazem inspiruje, poucza i udziela mocy. Dlatego Eucharystia jest dla nas sprawdzianem wiary, ale bardziej jeszcze jest szkołą miłości. Bo właśnie tu przychodzimy, by wyznać, że wierzymy, że On z nami jest. A to oznacza także, że wyznajemy, że Jego ideały, Jego ofiarna miłość, której uczymy się na ołtarzu, jest prawdziwa, jest realna. Co więcej, jest dla nas jakimś zaproszeniem i wyzwaniem. Przychodzimy tu bowiem nie tylko po to, aby jak w teatrze oglądać przedstawienie, ale aby się stać uczestnikami tej wymiany miłości. Uczestnikami czego? Właśnie tego, że najpierw, jak zobaczcie, tu w kościele mamy ambonę i ołtarz. I tu dokonuje się ten dialog Ojca i Syna. Oto Ojciec Bo przecież Bóg nieustannie jest Trójcą i żyje, i w niebie ta liturgia nieustannie się dokonuje, a my tylko jakby przez okno w Eucharystii widzimy odblask tej Bożej wymiany miłości. I oto Ojciec właśnie tu z ambony woła nieustannie, posyłając swoje słowo, bo się tu głosi to Słowo Boże. Ojciec woła: powiedz ludziom, że ich kocham. Powiedz o tych wielkich dziełach, które w historii zbawienia dla nich wykonałem. Powiedz o tych wszystkich dobrodziejstwach, których oni doznali. Powiedz, żeby zobaczyli, jak ogromną miłością ich otoczyłem. Jak mówi święty Jan, że nazywamy się dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie objawiło, kim do końca będziemy. I oto ta miłość musi znaleźć odpowiedź. Jan Paweł II, przemawiając na placu Defilad 14 czerwca 1987 roku, mówił tak: potrzebna jest Eucharystia, aby ktoś w naszym imieniu odpowiedział na tę miłość, którą Bóg nam nieustannie zwiastuje. Dlatego Eucharystia to jest ta odpowiedź Jezusa, który Ojcu, głoszącemu Słowo, by się stało ciałem, odpowiada: oto idę, w zwoju księgi jest o mnie napisane, radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Ojcze. I my dlatego zostajemy zaproszeni do tej pięknej wymiany Ojca i Syna w Duchu Świętym, do tego dialogu miłości, abyśmy tu zapaleni tym, jak wiele żeśmy otrzymali, umieli odpowiadać. Dlatego Eucharystia to jest coś, co zostało nam dane jako szkoła miłości, abyśmy to umieli przekładać na język naszej codzienności. Jak przełożyć te słowa, które wypowiada Jezus? Jak przełożyć tę postawę, którą On nam tu na ołtarzu prezentuje? On, który daje nam siebie, On, który służył, który uzdrawiał, który pochylał się nad chorymi, który karmił głodnych. On dzisiaj mówi Tobie i mi: jestem do Twojej dyspozycji, bierzcie i jedzcie. Weź ten pokarm, abyś miał siłę. Weź ten napój, aby cię orzeźwiał. Weź ten przykład, aby stał się dla ciebie zaproszeniem i wezwaniem. Ojciec Raniero Cantalamessa, kaznodzieja apostolski, już dziś kardynał, Mówi tak, że możemy przełożyć tę mszę świętą na język naszej codzienności właśnie wtedy, kiedy uświadamiamy sobie, że te słowa Jezusa są dla nas zaproszeniem. Bo co oznacza, kiedy Jezus mówi: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało? To nie tylko ciało i krew, duszę i bóstwa naszego Pana Jezusa Chrystusa, ale także Jego przykład gotowości do służenia. Bo On mówi: moje wszystkie siły, a więc to, co niesie ciało, moja pomysłowość, moja służba, moje marzenia, wszystko dla was. Czyż nie mogę, wracając z kościoła, czerpać z tego ołtarza i mówić swoim bliskim: moja praca, moja zupa dla ciebie, moja pensja dla was, moje porządki dla was, to wszystko, co ciałem wykonam, to wszystko mogę powiedzieć, to jest dla was. I człowiek tu uczy się tej ofiarnej miłości, tego życia na sposób daru. To właśnie tu przychodzimy, że zanim złożymy ten nasz dar, kiedy ta kropla wody zostaje wlana do kielicha z winem, to chcemy najpierw się oczyścić z egoizmu, bo przecież Jezus mówi: zanim przystąpisz do tego, aby złożyć dar swój na ołtarzu, idź pojednaj się ze swoim bratem. My na początku mamy świadomość, że potrzebujemy przebaczenia, dlatego wołamy: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, albo Panie, który zostałeś posłany, aby uzdrowić skruszonych w sercu, zmiłuj się nad nami, bo wiemy, że chcemy się dawać, ale nasz egoizm nam przeszkadza, nasze lenistwo, nasze wygodnictwo, nasze obawy i lęki nas gdzieś zatrzymują i dlatego odważamy się mówić: Panie Jezu, oto chcę razem z Tobą mówić, bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. Ale zarazem, kiedy Jezus przez usta kapłana wypowiada te słowa, bierzcie i pijcie, to jest krew moja, to mówi też i to jest właśnie moje cierpienie, moje łzy, mój pot, moje niezrozumienie, moje bycie niedocenionym, pogardzonym, moje czasami zaciśnięte usta, żeby nie powtórzyć czegoś złego, to jest właśnie to, czego się tu uczę. Bierzcie i pijcie, to jest moja krew. Moja krwawica, mówimy po prostu czasami. To jest takie bardzo ważne, abyśmy zobaczyli, że msza święta może być tą szkołą miłości. Jest tym zaproszeniem do tego, aby umieć siebie rozdawać. I wiecie, uczył nas tego święty Jan Paweł II, który umierając w roku Eucharystii pokazał to, na czym polega duchowość eucharystyczna. On prosił kongregację, aby wydała ten list Mane Nobiscum Domine, gdzie jest powiedziane, co to znaczy być Człowiekiem, który żyje duchowością eucharystyczną, właśnie na sposób Eucharystii, daje siebie innym. I Jan Paweł II nas tego uczył. Pamiętamy tę jego dyspozycyjność, kiedy przyjął ten mandat bycia papieżem, tę posługę Piotra naszych czasów. I jak ofiarnie to robił. Pamiętamy to, kiedy jechał do Armenii, był chory, ale pojechał. Pamiętamy, kiedy jechał do Filipiny, mówili, po co ten dziadek jedzie do młodych ludzi, a on wysiadając z samolotu sobie tak machał tą laską i pokazywał, jestem do dyspozycji. Kiedy był w Polsce, w Sandomierzu, przewrócił się w łazience i z tym plastrem odprawiał mszę świętą, taki słaby. Miał jechać do Sosnowca z Krakowa, ale zachorował. I potem pojechał tam drugi raz i powiedział, miałem przyjechać, nie przyjechałem, miałem nie przyjechać, przyjechałem. Ale to było takie, on chciał za wszelką cenę iść i służyć. I pamiętamy ten jego bezgłośny gest, kiedy w niedzielę wielkanocną 2005 roku chciał nam coś powiedzieć, chciał nas błogosławić, ale już nikt nie mógł nic, bo miał chore gardło, krtań chorą i po prostu tylko nas błogosławił. Wiedzieliśmy jedno, ten papież chciał siebie rozdawać. Chciał być dobrym jak chleb, być do dyspozycji. On, który ogłosił ten rok Eucharystii, pokazał, że żyć duchowością eucharystyczną to rozdać swoje życie. I rzeczywiście ksiądz profesor Tadeusz Styczeń, który był przyjacielem papieża, kiedy wrócił tu do Lublina, powiedział tak: nawet nie wiesz, jak Ojciec Święty był ubogi. On przed śmiercią rozdał wszystko. I rzeczywiście rozdał rzeczy, rozdał siły, rozdał całego siebie i mógł powiedzieć amen. To dlatego mogliśmy do niego odnieść te słowa, które on sam kiedyś użył podczas kanonizacji świętego Maksymiliana Marii Kolbego, kiedy w 1982 roku powiedział tak: Maksymilian nie umarł, Maksymilian oddał życie. Ale jest coś niezwykłego jeszcze i w tym, że ten Jezus, który przychodzi do nas, aby nas uczyć tej miłości, mówi nam zarazem i tyle. Jeśli nie oddasz swego życia, jeśli nie rozdasz go w służbie, próbując zachować egoistycznie tylko dla siebie, To i tak życie, przepraszam, to i tak śmierć ci to wszystko wydrze. Ludzie, którzy umierają w takim poczuciu stracenia wszystkiego, bo grabili, bo gromadzili i muszą to dramatycznie zostawić. Człowiek, który umiera tak jak Jan Paweł II, jest szczęśliwy. Mówi amen, niech się stanie. Ja całe życie tak żyłem. To piękne łacińskie stwierdzenie. Finis coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. I papież nas tego uczył. Dlatego przychodzimy na Eucharystię, żeby zobaczyć, że to nie tylko jakaś ceremonia. To jest dla nas jakieś wezwanie. To jest coś, co nas uczy właśnie tej prostej, pięknej miłości. Kiedyś głosiłem rekolekcję w Bełżycach i mówiłem właśnie o tym, że Eucharystia ma nas nauczyć tej życzliwości, tej cierpliwości, tego dawania siebie. Bierzcie, jedzcie, to jest moje ciało, moja pomysłowość, moja siła. Bierzcie, pijcie, to jest moja cierpliwość, moje łzy. I to było gdzieś na początku, to mówiłem, któregoś dnia przychodzi pewna kobieta w czasie tych rekolekcji, mówi tak, co ksiądz nagadał temu mojemu mężowi, że taki milusiński i taki grzeczny jest przez 3 dni już, nie? To jest ważne, żebyśmy się uczyli właśnie w tej szkole miłości, żebyśmy tą Eucharystią po prostu promieniowali. Kiedyś byliśmy z grupą modlitwy Ojca Pio w Parczewie i tam posługiwał wtedy ksiądz doktor Jacek Sereda, mój doktor, mój student, który opowiadał taką historię, kiedy pracował jeszcze w domu rekolekcyjnym w Siedlanowie, tam koło Radzynia Podlaskiego, to przyjeżdżali tam ludzie, którzy się modlili, słuchali Bożego Słowa, tworzyli tę wspólnotę rozważania i Eucharystii, adoracja, przyglądanie się Jezusowi i uczenie się od Niego. I jeździła pewna kobieta, która spotkała swoją koleżankę na ulicach swego miasta i pyta się, co ci jest? A ta odpowiada, a daj spokój, co mi jest? Wszystko mi się zawaliło. Mój mąż mnie zostawił, zostałam tylko z córeczką i wydaje mi się, że moje życie już nie ma sensu. A wtedy ta kobieta mówi, słuchaj, a może byś pojechała do Siedlanowa, tam jest taki dom rekolekcyjny, tam się ludzie modlą, słuchają słowa, tam się nawracają, zmieniają serce. A ona mówi, daj spokój, myśmy się tak poranili już z tym swoim mężem, że przy sprawie rozwodowej wyciągaliśmy wszystkie brudy, żeby siebie nawzajem oskarżyć i zrzucić na siebie winę. Już się nic nie da zrobić. A ona mówi, słuchaj, jedź tam, zobaczysz, zmienisz swoje życie. I rzeczywiście ta kobieta pojechała tam I kiedy bardzo się tam podobało, zaczęła jeździć co jakiś czas. Jej mąż przychodził do córeczki odwiedzać ich wspólne dziecko. I kiedy przychodził, to po pewnym czasie zwraca się do tej swojej żony. Ty, co ci jest? Ona tak się pyta, ale o co ci chodzi? No co ci jest? Jakiś leków się nażarłaś? Jakaś dziwna jesteś. Ty się nie wrzesz, inaczej na mnie patrzysz, ty nie jesteś jakaś wredna taka, ty zrobiłaś mi herbatę, nie wrzeszczysz na mnie, co ci jest? A ona taka speszona mówi, no nic mi nie jest, ale ja jeszcze do Siedlanowa, tam przyjmuję Pana Jezusa, tam się uczę i na nowo spojrzeć na życie. Ja też nie byłam święta, ale teraz inaczej patrzę na to wszystko. Tak popatrzył jak na jaką nawiedzoną babę i poszedł sobie. Ale kiedy wracał po raz kolejny, to zdumiewało go, że ta kobieta inaczej na niego patrzyła, inaczej się zachowywała i był bardzo zdumiony. I po kilku miesiącach, jak mówił ksiądz Jacek, ten facet mówi do swojej żony, wiesz co? A może ja bym pojechał do tego Siedlanowa? I rzeczywiście pojechał. Ci ludzie się na powrót zeszli, przebaczyli sobie. Potem jeździli, dawali świadectwo. Bóg dokonał w nas wielkich rzeczy, bo to nie tylko chodzi o przemianę chleba w ciało pańskie i wina w krew pańską. Tu chodzi o przemianę mojego i twojego serca. I dlatego to takie piękne, że Eucharystia jest tym miejscem spotkania z Bogiem. Miałem taką rodzinę zaprzyjaźnioną, żyli ze sobą 66 lat, Jerzy i Maria Polkowscy w Lublinie. Ja wam powiem, że nigdy nie widziałem tak zakochanej pary, nawet narzeczonych. Mieli po 90 lat, ale oboje trzymali się za ręce. On do niej mówił Marysiu, a ona Jureczku. I tak zakochani, tacy dumni z siebie, tak naprawdę wspaniałe małżeństwo. Kiedy pan Jerzy umarł 24 stycznia 2016 roku o 8:30 na mszy świętej, na którą zawsze w niedzielę przychodzili, to pisaliśmy artykuł do gazetki parafialnej Zwiastun na Poczekajce. I wtedy pani Maria, którą prosiłem o trochę więcej informacji, powiedziała mi tak: proszę ojca, myśmy byli wspaniałym małżeństwem. Mój mąż był cudownym, dobrym człowiekiem, ale muszę ojcu powiedzieć, że ja nie byłam jego godna. Pytam się, pani Mario, co się stało? Po 66 latach tak wspaniałego małżeństwa pani mówi, że nie była godna swego męża? A ona mówi, bo wie ojciec, bo mój Jureczek kochał Pana Boga bardziej niż mnie.
On dlatego był codziennie na mszy świętej. Co miesiąc się spowiadał, żeby przyjmować komunię świętą. On miał właśnie siłę z Jezusa. I ja byłam dumna, że mam takiego męża, ale widziałam to, co daje mu siłę, to Jezus Eucharystyczny. I to jest piękne, że mogą być tacy piękni ludzie, tacy zwyczajni, którzy przynoszą dojrzały owoc. Maria Wolska, zwana Marysią, którą wszyscy lubiliśmy na Poczekajce, była przełożoną trzeciego zakonu franciszkańskiego, franciszkańskiego zakonu świeckich. Kobieta, która gdy najmłodsze z pięciorga ich dzieci miało pół roczku, zmarł jej mąż, wspaniały, dobry człowiek. Została sama z pięciorgiem dzieci. Była zwykłą krawcową, która zaufała do końca Panu Bogu. Msza święta, komunia, to była jej siła. Ta kobieta prowadziła taki duchowy dziennik. Była krawcową, nie profesorem. I w jednym z tych zapisów znajduje się taka notatka. Mogę z pokorą wyznać, że Pan Bóg był zawsze na pierwszym miejscu w naszym życiu. To jest właśnie to. Karmić się z Eucharystii, być świadkiem, ale i więcej, uczestnikiem tego misterium miłości. Prośmy o to, abyśmy tak tutaj przychodząc umieli zaczerpnąć z tej skarbnicy miłości, abyśmy się poczuli zaproszeni, wezwani, zobowiązani i wyposażeni, aby tę miłość nieść dalej. Amen.